Szokująca śmierć w Biblii. Został pożarty żywem przez robaki. W czasach intensywnych napięć politycznych i religijnych Judea była miejscem wrzenia, naznaczonym konfliktami władzy i interesów. Pod panowaniem potężnego cesarstwa rzymskiego lokalni przywódcy rządzili w imieniu Cezara, balansując między zadowalaniem rzymskich zwierzchników a kontrolowaniem żydowskiego ludu, głęboko przywiązanego do swoich tradycji. To właśnie w tym środowisku pojawiła się postać o niezwykłej przebiegłości i ambicji. Posiadał wystarczająco dużo charyzmy, by zdobyć sympatię żydowskich przywódców, a jednocześnie umiejętności polityczne, które zapewniały mu łaski Rzymu. Jego panowanie cechowały przepych i potęga, odzwierciedlające wielkość jego rodowodu, jako potomka jednego z największych budowniczych regionu. Dla wielu był osobą godną podziwu. Jego wpływy wydawały się niezachwiane, a jego imię było często wychwalane na zgromadzeniach i publicznych uroczystościach. Jednak za jego wspaniałością kryła się cień pychy, która rosła z każdą polityczną wygraną i każdym aplauzem tłumów. Ten przywódca, którego wielu uważało za odzwierciedlenie ziemskiej chwały, miał się wkrótce przekonać o granicach swojej władzy. Jego czyny nie były jedynie gestami politycznymi, odzwierciedlały serce zdominowane pragnieniem osobistej chwały, gotowe na wszystko, by utrwalić swoją pozycję. Ale istniała siła, której ignorował wyższa władza, która obserwowała każdy jego krok. Ta siła czekała na odpowiedni moment, by działać i pokazać, że żaden ludzki władca nie może przywłaszczać sobie chwały należnej wyłącznie Panu. Podczas gdy tłumy go wychwalały, a jego wrogowie drżeli przed jego autorytetem, nie wiedział, że jego historia miała wkrótce przybrać tragiczny obrót. Ten, który wydawał się nieosiągalny i niezwyciężony, miał nauczyć się w najboleśniejszy sposób, że ludzka potęga, choćby najbardziej imponująca, jest niczym wobec wszechmogącego Boga. Ten człowiek to Herod Agryppa i wnuk Heroda Wielkiego. Herod, kierowany pragnieniem uznania i władzy, dostrzegł w rosnącym wpływie Kościoła pierwotnego zagrożenie dla porządku, który starannie budował. Aby przypodobać się żydowskim przywódcom religijnym i wzmocnić swoją pozycję, postanowił działać przeciwko naśladowcom Jezusa. To wtedy nakazał egzekucję Jakuba, brata Jana, jednego z apostołów Chrystusa. Ten brutalny akt wywołał druzgocący efekt wśród chrześcijan, rozsiewając strach i rozpacz. Jednocześnie przyniósł mu aprobatę przywódców religijnych, którzy postrzegali chrześcijaństwo jako zagrożenie dla swoich tradycji. Aklamacja, jaką otrzymał po tej decyzji, zachęciła go do pójścia jeszcze dalej. Jego następnym celem był Piotr, jedna z najbardziej znaczących postaci wśród apostołów. Wtrącając Piotra do więzienia, Herod nie zamierzał jedynie uciszyć przywódcę, planował uczynić z jego egzekucji publiczne widowisko, symbol swojej siły i determinacji. Jednak Piotr został poddany bezwzględnej straży, cztery grupy po czterech żołnierzy każda, system ochrony godny najbardziej niebezpiecznego więźnia. Podczas gdy Herod knuł, by wzmocnić swoją władzę poprzez eliminację Piotra, coś niezwykłego działo się za kulisami.
Kościół, który początkowo wydawał się przerażony, zebrał się na gorliwą modlitwę. Mężczyźni i kobiety nieustannie wstawiali się, błagając o boską interwencję. Była to duchowa walka między ludzką pychą a ufnością w Boga, który ma władzę nad królami i królestwami. Herod jednak pozostawał pewny siebie. Wszystko było zaplanowane. Nic nie mogło wymknąć się spod jego kontroli. W końcu wierzył, że to on jest panem sytuacji. Nie miał pojęcia, że w nocy poprzedzającej wielkie widowisko, które przygotował, niebiańskie plany zaczną się realizować w sposób, jakiego nigdy nie mógłby przewidzieć. W ciemnościach więzienia, gdy żołnierze pilnowali starannie każdego ruchu, Piotr spał, skuty łańcuchami między dwoma strażnikami. Czujność była niezwykle rygorystyczna, co odzwierciedlało strach, jaki Herod i jego sojusznicy odczuwali wobec chrześcijańskiego przywództwa. Jednak zaufanie Piotra nie leżało w ludzkiej sile, lecz w Bogu, któremu służył. W ciszy przed świtu świetlisty blask wypełnił celę. Anioł Pański pojawił się nagle, przynosząc jasne i zdecydowane polecenie. Dotykając Piotra, obudził go, mówiąc: wstań szybko. W tym samym momencie łańcuchy, które go więziły, opadły z jego nadgarstków, jakby nigdy tam nie były. Piotr, wciąż oszołomiony, posłuchał wskazówek anioła: przepasz się, załóż sandały i weź swój płaszcz. Każdy szczegół wydawał się tak nierealny, że Piotr sądził, iż śni. Ale krok po kroku został wyprowadzony z więzienia. Żelazne wrota otwierały się same, a Piotr pokonywał bariery, które wcześniej wydawały się nie do przejścia. Gdy znaleźli się na ulicy, anioł zniknął, pozostawiając Piotra wolnego i świadomego cudu, który właśnie się wydarzył. Zrozumiawszy, co się stało, Piotr oświadczył: teraz wiem na pewno, że Pan posłał swego anioła i wyratował mnie z rąk Heroda oraz ze wszystkiego, czego oczekiwali Żydzi. Tymczasem Herod pozostawał nieświadomy tego, co się wydarzyło. Dla niego więzienie było zabezpieczone, a publiczne upokorzenie Piotra miało być kulminacją jego politycznego planu. Jednak plany Boga zniweczyły intencje króla w jedną noc. O świcie zapanował chaos. Strażnicy, zaskoczeni zniknięciem Piotra, nie mieli żadnych odpowiedzi. Nawet pod przysięgą nikt nie potrafił wyjaśnić, jak więzień zdołał uciec z tak dobrze strzeżonej celi. Rozwścieczony Herod nakazał egzekucję strażników, próbując ukryć swoją hańbę i niezdolność do przeciwstawienia się boskiej interwencji. Jednak wydarzenia wyraźnie ujawniły jeden niepodważalny fakt: suwerenność Boga była ponad wszelką ludzką władzę, jakkolwiek wielka by się wydawała. Podczas gdy Kościół świętował uwolnienie Piotra, duma Heroda zaczęła się rozpadać, przygotowując scenę dla kulminacji jego historii. Rozczarowany niepowodzeniem w Jerozolimie i szukający sposobu na odbudowanie swojego wizerunku jako niekwestionowanego autorytetu, Herod wycofał się do Cezarei. Miasto, znane ze swojego przepychu, zostało zbudowane przez jego dziadka, Heroda Wielkiego, jako symbol rzymskiej dominacji w regionie.
To właśnie tam, w otoczeniu luksusu i przepychu, Herod planował ponownie potwierdzić swoją chwałę. Idealna okazja nadarzyła się, gdy mieszkańcy Tyru i Sydonu, miast zależnych od dostaw żywności kontrolowanych przez Heroda, postanowili pojednać się z nim po okresie napięć. Dzięki mediacji Blasta, osobistego sługi króla, zwołano wielkie zgromadzenie, by rozwiązać problem. Herod dostrzegł w tym wydarzeniu szansę na dalsze umocnienie swojego statusu. W wyznaczonym dniu Herod pojawił się w olśniewającym stroju, utkanym ze srebrnych nici, które odbijały promienie słońca, nadając mu niemal boski wygląd. Tłum, składający się z jego poddanych i przedstawicieli politycznych, czekał z niecierpliwością na jego słowa. Wszedł na tron z majestatyczną pewnością siebie, projektując obraz absolutnej władzy. Gdy Herod zaczął przemawiać, jego głos rozbrzmiewał z elokwencją i autorytetem. Każde słowo wydawało się starannie dobrane, by imponować i urzekać zgromadzonych. W miarę jak mówił, obecni, oczarowani widowiskiem, wybuchnęli jednogłośnym okrzykiem: to głos Boga, a nie człowieka. Ekscytacja wypełniła całe otoczenie. Dla ludu Herod nie był już tylko przywódcą, w tej chwili był dla nich niczym bóstwo. Jednakże, gdy słowa uwielbienia wypełniały powietrze, król pozostał w milczeniu. Przyjął pochwały bez żadnego odniesienia do Boga Najwyższego, bez najmniejszego gestu wdzięczności czy pokory. Herod, zauroczony własną wielkością, nie zdawał sobie sprawy, że jego arogancja i milczenie pieczętują moment jego zguby. W tej chwili pozornej chwały niebo czekało na znak, by dokonać aktu, który na zawsze odmieni historię na oczach wszystkich. Gdy Herod chłonął pochwały tłumu, moment jego pozornej chwały został nagle przerwany. Bez ostrzeżenia przeszywający ból ogarnął jego ciało. Herod zgiął się w agonii, niezdolny do utrzymania imponującej postawy, która jeszcze chwilę wcześniej zachwycała zgromadzonych. Blask jego srebrnych szat został przyćmiony przez wykrzywioną twarz człowieka pokonanego przez boską sprawiedliwość. Słowa uwielbienia wciąż rozbrzmiewały wśród tłumu, ale teraz mieszały się z szeptami zmieszania i przerażenia. Wszyscy patrzyli, oszołomieni, na króla, który jeszcze chwilę wcześniej wydawał się niezwyciężony, a teraz był pochłonięty przez niewytłumaczalną mękę. Anioł Pański ugodził go, relacjonuje tekst biblijny, jasno wskazując, że to nie była sprawka ludzkich rąk, lecz samego Boga w odpowiedzi na bałwochwalstwo, które Herod przyjął bez sprzeciwu. Ból nie był jedynie fizyczny, zapowiadał głębokie upokorzenie. Jego ciało zaczęło wykazywać oznaki czegoś znacznie straszniejszego. Robaki pożerały go, widoczny znak zepsucia, które tkwiło w jego sercu. Pycha, którą karmił przez całe życie, została teraz skonfrontowana z boską potęgą w sposób publiczny i nieunikniony.
Scena była wstrząsająca. Król, który chwilę wcześniej rozkoszował się uwielbieniem jako bóstwo, stał się teraz żywym przykładem śmiertelności i ludzkiej słabości. Tłum, który go wywyższał, zamarł w bezruchu, niezdolny pojąć, jak tak wielka chwała mogła zostać przemieniona w upodlenie w jednej chwili. Herod nie miał czasu na skruchę ani na usprawiedliwienia. Boski sąd był surowy i natychmiastowy, jasno pokazując, że Bóg nie toleruje pychy ani bałwochwalstwa. W ten sposób, na oczach zgromadzenia, które wcześniej go gloryfikowało, Herod wyzionął ducha, pozostawiając po sobie wieczne świadectwo tego, co dzieje się, gdy człowiek ośmiela się rzucić wyzwanie chwale Najwyższego. Śmierć Heroda odbiła się echem po całym regionie, wprawiając w osłupienie zarówno tych, którzy byli świadkami wydarzenia, jak i tych, którzy usłyszeli o nim później. Wiadomość, że król, tak pompatyczny i wywyższany, został pożarty przez robaki w chwili, gdy otrzymywał boskie uwielbienie, rozeszła się błyskawicznie. To nie była zwykła śmierć, to był jednoznaczny sąd, wyraźna demonstracja, że Bóg nie dzieli swojej chwały z nikim. Dla Kościoła pierwotnego, który żył w ciągłym zagrożeniu prześladowaniami, wydarzenie to było punktem zwrotnym. Król, który planował zniszczyć ich przywódców i osłabić chrześcijański ruch, został obalony w sposób tak publiczny, jak jego akty tyranii. Chrześcijanie, którzy gorliwie modlili się o boską interwencję podczas uwięzienia Piotra, ponownie zobaczyli działanie Bożej mocy. Słowo Boże rosło i mnożyło się, jak zapisano w Dziejach Apostolskich godzina dwunasta dwadzieścia cztery, ukazując, że nawet groźby potężnego króla nie mogą powstrzymać Bożych zamysłów. Wśród władców i przywódców religijnych upadek Heroda był odebrany jako ostrzeżenie. Wielu, słysząc o naturze jego śmierci, zaczęło ostrożniej podejmować działania przeciwko chrześcijanom. Władcy, którzy wcześniej gardzili rodzącą się wiarą, zaczęli ją szanować, obawiając się, że mogą podzielić podobny los. Wpływ tego wydarzenia był głęboki, prześladowania na jakiś czas osłabły, pozwalając Kościołowi rozkwitać i szerzyć swoją naukę przy mniejszym oporze. Tłum, który był świadkiem tego wydarzenia, wyniósł z niego lekcję, której nie można było zignorować. Ci, którzy wychwalali Heroda jako Boga, w gorzki sposób zrozumieli kruchość ludzkiej pychy. Człowiek, który chwilę wcześniej wydawał się boski, został w mgnieniu oka zredukowany do prochu, żywe przypomnienie, że wszelka władza ziemska podlega suwerenności Najwyższego. Śmierć Heroda nie była jedynie historycznym wydarzeniem, ale potężnym świadectwem, że Bóg działa w obronie swojego imienia i swojego ludu. Dla chrześcijan było to odnowienie wiary, dla wrogów wiary ostrzeżenie. Świat po raz kolejny zobaczył, że prawdziwa władza nie leży na tronach czy w koronach, lecz w Bogu, który panuje nad wszystkimi królestwami.
Śmierć Heroda była wiecznym przypomnieniem, że ludzka chwała, choćby najwspanialsza, jest ulotna wobec majestatu wszechmogącego Boga. Ten, który był wywyższany przez ludzi jak Bóg, został w jednej chwili upokorzony przez Bożą rękę, ukazując, że żadna ziemska siła nie może rywalizować z suwerennością Najwyższego. Wydarzenie w Cezarei ujawniło głębokie prawdy duchowe, które pozostają aktualne do dziś. Po pierwsze, podkreśliło przesłanie, że Bóg nie dzieli swojej chwały z nikim. Jak mówi Księga Izajasza czterdzieści dwa, osiem, ja jestem Pan, to jest moje imię i nie oddam mojej chwały innemu. Herod nauczył się tej lekcji w sposób surowy, stając się ostrzeżeniem dla wszystkich, którzy próbują wywyższać siebie kosztem Boga. Ponadto historia ukazała kontrast między ludzką pychą a pokorą, której Bóg oczekuje od swoich sług. Jak naucza list Jakuba godzina czwarta dziesięć, uniżcie się przed Panem, a On was wywyższy. Herod wybrał pychę i został upokorzony, chrześcijanie, choć prześladowani, wybrali pokorę i zostali umocnieni. Uwolnienie Piotra i rozwój Kościoła były świadectwem, że prawdziwe wywyższenie pochodzi od Boga, a nie od ludzi. Wreszcie, wydarzenie to było wyraźnym przypomnieniem o zobowiązaniu Boga do ochrony swojego ludu i wypełniania swoich planów. Dla Kościoła pierwotnego było to dowodem na moc modlitwy i Bożą wierność. Sprawiedliwość Boża nie zawiodła, a chrześcijanie wyszli z tego okresu prześladowań z odnowioną odwagą i niezachwianą wiarą. Werset zapisujący końcowy rezultat jest jasny, Słowo Boże rosło i rozmnażało się, Dzieje Apostolskie godzina dwunasta dwadzieścia cztery. Upadek Heroda zachęca nas do refleksji nad własną postawą wobec Boga. Czy szukamy własnej chwały, czy żyjemy, by uwielbiać Pana? Historia przypomina nam, że Bóg wywyższa pokornych, a pysznym się sprzeciwia. Jest to wezwanie do życia w oddaniu i szczerej adoracji, uznając, że wszelka moc i wszelka chwała należą wyłącznie do Niego. Podczas gdy Herod zniknął w hańbie, przesłanie Ewangelii wciąż się rozwijało, niezachwiane. I tak będzie aż do końca czasów, ponieważ, jak obiecał Jezus, na tej opoce zbuduję mój Kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. Ewangelia Mateusza godzina szesnasta osiemnaście. Suwerenność Boga pozostaje niepodważalna, a Jego obietnice nigdy nie zawodzą. Módlmy się. Panie Boże Wszechmogący, uznajemy, że jesteś suwerenny nad wszystkim. Cała cześć, chwała i moc należą wyłącznie do Ciebie. W obliczu tej historii, która przypomina nam o kruchości ludzkiej pychy i wielkości Twojej mocy, prosimy, abyś nauczył nas żyć w pokorze, zawsze oddając Tobie należną chwałę. Pomóż nam, Ojcze, nigdy nie szukać chwały dla siebie, lecz zawsze wskazywać na Twoje imię, które jest ponad wszelkie imię. Umocnij nas, abyśmy mogli oprzeć się pokusie pychy i trwali mocno w naszej wierze, ufając, że troszczysz się o nas, tak jak troszczyłeś się o swój Kościół w czasach prześladowań. Panie, dodaj nam odwagi, aby Ci służyć, nawet w obliczu trudności. Niech zawsze pamiętamy, że żadna ziemska władza nie może się równać z Twoim majestatem i że na końcu Twoja sprawiedliwość zwycięża.
Niech nasze życie będzie żywym świadectwem Twojej dobroci i miłości, a my bądźmy w stanie wpływać na innych przesłaniem Ewangelii. Dziękujemy Ci, Ojcze, za Twoją wierność i za przypomnienie, że w Tobie znajdujemy bezpieczeństwo i siłę. Niech nasze życie przynosi Ci chwałę, a my, w Twoim czasie, zostaniemy wywyższeni zgodnie z Twoją wolą. W imię Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Zbawiciela, modlimy się. Amen. Jeśli to słowo przemówiło do Twojego serca, pamiętaj, że Bóg jest suwerenny i działa w sprawiedliwości oraz mocy w naszym życiu. Niech ta wiadomość nauczy nas żyć w pokorze, oddając chwałę, która należy wyłącznie do Pana. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, zostawić polubienia i udostępnić tego filmu innym osobom. To pomaga nam dotrzeć do większej liczby serc z Bożym Słowem i wzmocnić tę pracę, którą wykonujemy z tak wielką miłością. Napisz Amen w komentarzach, aby dać świadectwo swojej wiary i razem rozprzestrzeńmy to przesłanie.